Witam serdecznie media. Przekazuję przede wszystkim, przepraszam, zapomniałem szanownego pana przewodniczącego, no już tyle lat razem pracujemy, że bez oficjalnych powitań.
Dobra, już mnie to nie trzeba witać.
Dziękuję, no i myślę, że rozpoczniemy te nasze obrady.
Proszę Państwa, chcieliśmy tylko przedstawić sprawę odnośnie wyborów do Europarlamentu. Ja jestem po spotkaniu z działaczami naszymi w Białymstoku, w województwie podlaskim, jako że to jest jeden okręg, podlaski i warmińsko-mazurskie. Tam jednoznacznie jest zgoda na to, aby pierwsze miejsce na naszej liście tutaj, w tym okręgu warmińsko-mazurskim i podlaskim, który jest razem połączony, przypadło przedstawicielowi z Warmii i Mazur. I tym przedstawicielem na dzisiaj, chyba że tu będzie zmiana na Warmii i Mazurach, ale jest pani poseł Renata Rochnowska, która będzie ubiegać się o mandat eurodeputowanej. Może kilka zdań powie też o sobie. Jako Samoobrona idziemy do tych wyborów pod własnym szyldem, ale niewykluczone jest, że na naszych listach w innych okręgach będą przedstawiciele związków zawodowych innych branż, nie tylko rolniczych, lub zrzeszeń, stowarzyszeń, które zrzeszają różne grupy społeczne, nie tylko grupy rolnicze, jako że, jak wiadomo, jesteśmy partią ogólnospołeczną, nieklasową, nieagrarną. O co będziemy chcieli zabiegać w tej kampanii? Przede wszystkim w tej kampanii musimy zabiegać o to, aby była frekwencja, aby ludzie poszli głosować i będziemy do ludzi występować z takim przesłaniem: wybór należy do ciebie, ale kogo wybierzesz, zależy od ciebie. Czy pójdziesz głosować? Bo jeżeli będzie taka frekwencja, jak przewidują sondaże, 10, 15 maksymalnie procent, to będzie dramat po prostu. My rozumiemy to, że ludzie są zawiedzeni, szczególnie obecnym rządem, emeryci, renciści, którzy mieli obiecane bardzo dużo, młodzież, która miała pokazaną za wzór Irlandię, z której nie wyszło nic i może na całe szczęście, bo takiego kryzysu jeszcze u nas nie ma, co nie znaczy, że nie będzie. Rolnicy mieli obiecane to, że będzie interwencjonizm rządu, PSL gwarantował wyższą opłacalność produkcji rolnej, a dzisiaj widzimy, jakie są ceny i my jako Samoobrona będziemy to w kampanii mówić, będziemy zachęcać przede wszystkim, jak powiedziałem, do udziału w tych wyborach. Będziemy uświadamiać ludzi, że wybory to jest obowiązek, ale świadomy obowiązek, nie pod przymusem, tylko świadomy obowiązek. A w Brukseli nasi przedstawiciele i kandydaci nasi w tej chwili będą przede wszystkim mówić, że tam musimy walczyć o równe prawa. Nie może być tak, żeby Rencista w Polsce i emeryt miał świadczenie rzędu 150-200 euro, a średnio w państwach starej Unii 700 euro. Aby polski rolnik miał dopłatę do hektara rzędu 150 euro, a tam mają około 500 euro w starej Unii. Tak być nie może. Ceny czy koszty utrzymania, ceny środków do produkcji rolnej są podobne we wszystkich państwach Unii, a niektórych nawet w Polsce wyższe, bo nawozy, nawet nasze polskie, za granicą w Niemczech można taniej kupić niż w Polsce. Więc te koszty produkcji czy koszty utrzymania są wyższe niż u nich, a dochody 3-4-krotnie niższe. Tak być nie może po prostu, jeżeli mamy być solidarni w Unii, jeżeli mamy traktować się równo, to musimy też mieć równe, równe dochody. I sprawa następna w kierunku zachęcania ludzi to to, że dzisiaj prawo, które stanowimy w Polsce, ono musi być zgodne z prawem Unii, z przepisami Unii. I muszą obywatele nasi zrozumieć, i to będziemy robić w kampanii jako Samoobrona, przekonywać do tego, że jakich ludzi wybierzemy tam do Brukseli, takie będzie też prawo u nas w Polsce, bo można zmienić prawo Unii. Nie jest prawdą, że ono jest ustalone raz na wieczność i koniec. Takiego prawa nie ma, poza przykazaniami, które są, a reszta to prawa są zmienne i wszędzie są zmienne. W Unii Europejskiej też, w NATO, wszędzie można zmieniać przepisy, ale jeżeli nie zmienimy ich tam w Brukseli, to na pewno nie zmienimy w Polsce, bo nasze prawo musi być zgodne z prawem Unii.